Czy nie?
No tak, pokazuję, nagrywasz.
E, no to e, dołączajcie już przez imprezę, jak możecie.
A, a może zobaczę jak ten... E, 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 w ogóle zobaczę, czy na żywo to da się obejrzeć.
Jest na żywo, jest na żywo. Tylko trochę jest opóźnienie, nie wiem czemu.
Ale, ale na YouTubie patrzę.
Aha.
A no jest na żywo. No to zaprosisz?
Ale wyłącz to, bo... Okej.
Wiem. No to zaprosisz?
Okay. E, no, powiem ci. E, aha, bo ja mam cię zaprosić, sorka. Już tak, tak.
A poczekaj, mogę iść do ciebie sam dołączyć.
O, aha.
A w ogóle mogliśmy tego live'a na, nagrać przed... E, e, mam pytanie.
Co?
Jak wyłączyłeś tego live'a, to najpierw powinniśmy się przywitać.
Elo, elo. <laughs> Okej.
Zobaczę, czy w ogóle ktoś to ogląda teraz.
Nie, na razie nikt. Ja mam pokazane.
Ale... Ale teraz...
Takie czarne coś.
A, a, a zobaczę, czy na moim telefonie kłonią.
Ej, a napisz wszystkim znajomym, że jest live, żeby oglądali.
Poczekaj chwileczkę.
Wiesz, jak się pisze do wszystkich znajomych na raz? Czy nie? Elo, elo. Na razie w ogóle ludzie nie dołączają. Trochę słabo. Jolo, ziomeczki.
Daję ci łapkę w górę.
I napisz coś na live. <laughs> Ej. Chyba ktoś ogląda. <laughs> Ej, to ty...
A, a teraz...
Na razie tylko ty kontra ja. Ale mam nadzieję, że ktoś jeszcze do tej gry dołączy. Od razu się lejemy, czy jak?
Nie, jeszcze nie, poczekajmy.
A ja może na ciebie tak sobie pójdę. Elo Ignacy, elo, pozdrawiam. Elo. Elo ziomek, co tu porabiasz?
O nie.
No ej, wiesz co, wiesz co, uciekaj, uciekaj. Dam, dam ci czas.
Dobra.
To będzie po prostu takie, takie jolo, to nie? Tak polecę na całego. Dobra. Ignacy ogląda. Cieszę się.
Jaki, jaki Ignacy?
No Ignacy, może jakiś widz, skąd ty masz wiedzieć? Niech sobie ogląda. <laughs> Ej, czy ty... Ja myślałem, dobra.
Ja to już mam pierwszy wygrany, nie, czy jak odwrotnie się mówi. Ulala. Baby. Okej, ktoś dołączył. Wader, o, y, Rolf for real. Ja to muszę tylko coś zrobić, poczekajcie. Muszę wydmuchać nos. Lecimy z koksem. Aha. Elo?
Elo.
Chcesz się lać?
Nigdy.
Aha, no dobra. Jak chcesz, Ignacy, no to... O kurczę, ja zapomniałem, że ja miecza nie mam. Elo?
Elo.
Co to było? No chodź tu. Bo to już się nudne robi. Patrz, już ludzie od ten opuszczają. Elo? Elo? Elo, ziomek?
Nie opuszczać!
Uhuhu! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Mam pół serduszka! Zostaw mnie! Ile miałeś H P?
Yy, jedno i pół?
Aha, no to hardcore.
Nie, nie, raczej jedno, raczej jedno.
No to gdybym jeszcze raz tak uniknął. Dobra, teraz mamy teama, bo ktoś dołączył. A Ignacy przestał oglądać.
No tak, mamy teama.
Chyba że wciąż ogląda, tylko mi nie pokazuje, ale takie tak smutek.
Dobra, ja, ja lecę otworzyć drzwi na dole.
A ja napisz wszystkim znajomym, że jest live. Proszę.
Wszystkim znajomym?
Wiesz, jak to się robi?
Ale ja nie mogę, bo, bo, bo wiesz co się stało?
Co?
Ma, mam sto siedem, teraz gra sto siedem znajomych u mnie.
No to napisz wszystkim.
A wtedy już czas się rozpocznie.
Nie, patrz, klikasz na byle jakiego znajomego, klikasz dodaj graczy i wtedy wszyscy koledzy widzą to, co napisałeś. Których wybierzesz.
Wiem, ale to po rundzie.
Dobra.
Na co głosujemy?
E, po, pograniczenie znowu. Dajesz.
Ale nie, my mamy soję, a nie z tym.
No wiem, ale ja tylko z nim soja robię taki, żeby go zabić, co nie? Ja mówię do niego cześć.
A.
Takie elo, elo.
Tu, tu.
E, wiesz co? Idziemy... Idziemy tam, na lewo. Ode mnie, ale na początek skrzynkę.
Okej. Okay. Już lecę.
Mam ity dla ciebie, jakbyś potrzebował, nie wiem.
Co tam masz?
E, tu jest twoje wszystko. Ja nic stąd nie potrzebuję. To są spodenki? Nie ma spodenek. Ej, masz coś do bicia? To masz to.
Nie, ja nic nie mam do bicia.
A to to masz to. A mam siekierkę. I chodź już idziemy po pierwszego fraga. Chodź, idziesz za mną?
Poczekaj.
No chodź, a nie. Kurczę.
Już biegnę, biegnę.
Zamordujemy gościa. Patrz, już jest dwóch, jak szybko ta gra pójdzie.
Ja mam tylko patyczek do bicia. Nie, ja tego typa nigdy nie zbiję.
Patyk jest mocny.
Ała!
Je. Ten drugi tutaj poszedł.
Ja mam tylko patyczek do bicia.
Ej, gdzie jest ten? Chodź tu do mnie.
Ale...
Poszedłeś za mną?
Nie, ja za tobą nie jestem.
Alek.
Kto mówi?
Alek.
Co?
Czekaj.
A to ty? Ej, to ty?
Au!
To ty?
E! No to tak, to ja!
To ty? Okej, dzięki.
No tak, to ja.
Masz jedzenie?
Ej, mam trochę.
Aha, ja też trochę mam. Dlatego wziąłem złotą zbroję, bo miała obronę.
Ale gdzie on jest? Au!
No to z ręki cię uderzyłem raz, Jezu.
O, tam skrzynia się odnowiła.
Gdzie? Okej.
Tam.
Co masz? Jakieś fajne rzeczy?
No trochę.
A co tam masz?
Mam już rzeczy. O nie.
E, znowu się odnowiła. O, i są fajne rzeczy. Fireball i T N T.
A, ale to były moje firebole, w ogóle z tego to widziałem.
Ej, tam jest gościu! Lejemy go dalej.
Poczekaj, muszę sobie but...
Eee, sorka?
Elo, Pozin?
Cześć, Alex.
Ja teraz live'a nagrywam z Minecrafta. Mam przerwać? I... Ej!
Dołączę.